Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite. Trochę mnie na YouTubie nie było, nie wrzucałem filmów, bo byłem zajęty graniem w Satisfactory. Znowu nie mam prądu. Muszę postawić kolejny generator. Okej. Powinienem już mieć prąd. A nie, jeszcze muszę podłączyć. Ale przybywam do was dzisiaj z porcją nowych newsów o sezonie czwartym. Już jutro będzie sezon czwarty. Jak to szybko zleciało, co nie? Sezon czwarty zaczyna się już jutro dla wszystkich, tylko nie użytkowników, graczy grających na urządzeniach Apple'a, czyli iOS na iOSie, czyli iPhone'ach i iPadach, ale pewnie o tym już bardzo dobrze wiecie. Dziś omówimy kilka fajnych wycieków i fajnych plotek o sezonie czwartym, który będzie już jutro, jeszcze raz mówię. Pewnie już wiecie, że sezon czwarty będzie połączenie światów Marvela i Fortnite. Świata Marvela z komiksów, to nie jest ten świat z filmów niestety, ten lepszy świat. W uniwersum Marvela jest kilka różnych światów, uniwersum różnych. Jest tam uniwersum filmowe, czyli MCU i uniwersum komiksowe, które tam się dzieli na kolejne tam jakieś uniwersa tworzone przez innych pisarzy, z tego co mi wiadomo. Nie jestem za bardzo fanem komiksów, nie czytam komiksów, ale filmy oglądam jak najbardziej. I niestety wszystkie postacie, wszystkie skiny oraz wszystkie wątki będą ze świata komiksowego, nie z filmowego. Dlatego postacie mogą się różnić wyglądem trochę. Na pewno zauważyliście w zakładce karnetu bojowego nową interakcję, jakim jest komiks. Stoi sobie taki komiks, można go sobie przeczytać. Zakładam, że go czytaliście. To są takie zwiastuny, jak wiecie, zawsze Epic Games daje takie zwiastuny do nowego sezonu. To są takie zwiastuny jakby, więc można sobie poczytać, jest to całkiem ciekawe. Codziennie będą właśnie dwa zwiastuny. Dzisiaj o 16 będzie ostatni, a jutro już będzie nowy karnet bojowy, nowy sezon. Oczywiście jeśli kupujecie karnet bojowy, to użyjcie kodu twórcy. Nie mojego, bo mój nie istnieje. Jeszcze. Mam nadzieję, że kiedyś mi tam Epic da mój kod. Generalnie jest plotka, ale to jest tylko plotka, że jutro w sezonie czwartym mają być dwa karnety bojowe. Nie jeden, tylko dwa karnety. I co to może oznaczać? No to może oznaczać tyle, że może być coś takiego na przykład, że będą dwa zupełnie inne karnety bojowe, dwa karnety, które mają po 100 leveli każdy, który się tam wbija normalnie. I też nie wiadomo, czy nie trzeba będzie kupić dwóch karnetów. Mam nadzieję, że nie, bo to by było w sumie trochę niesprawiedliwe, gdyby trzeba było dwa karnety kupywać.
Wydaje mi się, że oni podzielą ten karnet po, nie wiem, 50 stopni na każdy, 50 leveli i będą właśnie takie dwa. Może będzie można wybrać, który chce się levelować. Bo jak wiadomo, karnet bojowy to będą postacie Marvela. Może będzie coś takiego, że po jednej stronie będą dobrzy bohaterowie, super bohaterowie, a po drugiej złoczyńcy, więc będzie można sobie wybrać. Na przykład do bohatera będzie Thor, Iron Man, cała reszta postaci, a po drugiej stronie może być, nie wiem, Galactus, na przykład Doctor Doom. Thanosa raczej nie będzie, chociaż szkoda. Nie wiem, nie znam się za bardzo na komiksowych złoczyńcach, więc tutaj się nie wypowiem akurat. Albo może być coś takiego, że będzie jeden karnet Marvela, a drugi karnet to będzie po prostu Fortnite. Zwykłe jakby, tak jakby każdy karnet bojowy, jak był wcześniej zrobiony przez Epic Games. Nie wiem, nie może być tak, że 50 stopni to jest po prostu Marvel, drugie to jest po prostu zrobione skiny przez Epic Games, oryginalne skiny Epic Games, a nie właśnie postacie Marvela. Tylko wtedy nie wiadomo, jak to będzie, że 50 stopni tutaj, 50 leveli tutaj, żeby sobie wybierać, to nikt nie wie, jak to zrobią, ale jak już coś takiego zrobią, to wiem, że to będzie bardzo dobrze zrobione i bardzo przemyślane. Okej, także to by było już na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze pod koniec
No, witam wszystkie osoby, które oglądają ten odcinek.
a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym sezonie.